Dzień dobry wszystkim, witam bardzo serdecznie. Tu Dorota Ożóg, zapraszam na naszą kawę z Bogiem, nasze króciuteńkie, codzienne od poniedziałku do piątku czytanie fragmentu e, Pisma Świętego. E, jesteśmy w sytuacji, gdy mm, dwaj bracia, Ezaw i Jakub, e, synowie Izaaka, syna Abrahama, e, trochę skłóceni przez matkę, e, podstępem e, się rozstali. I akurat wczoraj czytaliśmy sytuację, gdy Jakub jakby chciał wrócić do swojej ojczyzny, do swojej ziemi, do swojej rodziny i chciał pojednać się z bratem, ale bał się, że zostanie przez niego odrzucony. I taka piękna była wczoraj sytuacja, kiedy trochę się pewnie zdziwił tym, że brat go, że brat go przyjął z otwartymi rękami i nawet tak pięknie tutaj wybrzmiało wczoraj, że obaj się wzruszyli, rozpłakali. I to było cudowne o tym czytać, bo tak jak czytamy ten Stary Testament, no to są różne chwile, są cudowne właśnie i są chwile, w których gdzieś mamy bunt wewnętrzny, jak to jest możliwe, czemu, e, czemu takie tragedie, takie rzeczy, czemu Pan Bóg na to pozwala, czemu, czemu nawet mówimy, że tak robi. E, <clears throat> wielu sytuacji nie rozumiemy i, e, i są dla nas trudne. E, I więc czytamy kolejny fragment dzisiaj. E, zobaczymy, co nam wybrzmi. Jeśli będziesz czuła, czuć, czuł, że chcesz zostawić komentarz, śmiało zostaw, napisz coś od siebie, będzie mi bardzo, bardzo miło. E... <clears throat> Adina, zemsta za zhańbienie Diny. Adina, córka Lei, czyli młodszej siostry kobiety, w której się zakochał Jakub, ale podstępem przez teścia została mu podstawiona <laughs> za żonę. To w ogóle są takie perypetie. Cześć Joasia, ja cię! Cudnie, że jesteś. <coughs> Adina, córka Lei, którą urodziła Jakubowi, wyszła, aby rozejrzeć się między dziewczętami kraju. Gdy ją ujrzał Sychem, syn Hamora i Chiwity, księcia tego kraju, porwał ją, spał z nią i zgwałcił ją. Przylgnął jednak całą duszą do Diny, córki Jakuba, pokochał tę dziewczynę i czule do niej się odzywał. I rzekł Sychem do Hamora, ojca swego: weź mi tę dzieweczkę e, za żonę. Jakub usłyszał wprawdzie, że zhańbił Dinę, córkę jego, lecz ponieważ synowie jego byli przy bydle na polu, nic nie powiedział Jakub aż do nich, do ich przybycia. Hamor, ojciec Sychema, udał się do Jakuba aby się z nim rozmówić. A gdy synowie Jakuba przyszli z pola i usłyszeli o tym, zasmucili się mężowie ci i bardzo się rozgniewali, że dopuścił się bezwstydnego czynu w Izraelu, śpiąc z córką Jakuba, a tak nie wolno. Hamor zaś tak odezwał się do nich: Sychem, syn mój, całą duszą przylgnął do córki waszej, dajcie mu ją za żonę, proszę. I spowinowaćcie się z nami, dawajcie nam za żony córki wasze, a bierzcie za żony córki nasze. I mieszkajcie z nami, ziemia stoi przed wami otworem, osiedlajcie się w niej, uprawiajcie handel i nabywajcie ją na własność. A Sychem rzekł do ojca i braci jej: jeżeli tylko doznam życzliwości od was, dam cokolwiek ode mnie zażądacie. Zażądajcie ode mnie choćby bardzo wysokiego wiana i daru, a dam, jak mi powiecie, tylko dajcie mi tę dziewczynę za żonę. Wtedy synowie Jakuba odpowiedzieli Sychemowi i Hamorowi, ojcu jego, podstępnie, bo zhańbił żon, siostrę ich Dinę. Mówiąc do nich: nie możemy uczynić tego, aby siostrę naszą wydać za człowieka nieobrzezanego, bo to byłoby hańbą dla nas. Tylko pod tym warunkiem wyrazimy zgodę, jeżeli staniecie się jak my, każąc obrzezać każdego mężczyznę u was. Wtedy damy wam córki nasze, a córki wasze pojmiemy sobie za żony. Zamieszkamy z wami i staniemy się jednym ludem. Lecz jeśli nas nie usłuchacie i nie obrzezacie się, weźmiemy córkę naszą i odejdziemy. Słowa ich podobały się Hamorowi i Sychemowi, synowi Hamora. Młodzieniec nie zawahał się uczynić tego, bo pokochał córkę Jakuba. Był zaś najbardziej poważany w całej swej rodzinie. Potem przyszedł Hamor i Sychem, syn jego, do bramy miasta swego i rzekli do mieszkańców miasta swego tak: mężowie ci są pokojowo usposobieni wobec nas. Niech więc zamieszkają z nami w kraju i uprawiają w nim handel. Ziemi jest tutaj tu dosyć dla nich. Córki ich brać będziemy sobie za żony, a córki nasze będziemy za nich wydawać. Lecz mężowie ci zgadzają się zamieszkać z nami, aby stać się jednym ludem, tylko pod tym warunkiem, że każdy mężczyzna u nas zostanie obrzezany, tak jak oni są obrzezani. Czyż trzody ich i dobytek ich i wszystko bydło ich nie będzie nasze? Dajmy im tylko naszą zgodę, aby zamieszkali wśród nas i usłuchali Hamora i Sychema, syna jego, wszyscy mieszkańcy tego miasta i wszyscy mężczyźni obrzezali się, każdy mieszkaniec miasta. A trzeciego dnia, gdy byli cierpiący dwaj synowie Jakuba, Symeon i Lewi, bracia Diny, wzięli swoje miecze, wtargnęli bez przeszkód do miasta i wymordowali wszystkich mężczyzn.
Zabili mieczem Hamora oraz Sychema, syna jego, i zabrali Dinę z domu Sychema i odeszli. Synowie Jakuba zaś napadli na pobitych i złupili miasto, ponieważ zhańbiono ich siostrę. Zabrali trzody ich i bydło ich, i osły ich, i to, co było w mieście, i co było na polu. Uprowadzili do niewoli całe ich mienie i wszystkie ich dzieci i kobiety i złupili wszystko, co było w domach. Wtedy Jakub rzekł do Symeona i do Lewiego: Sprowadziliście na mnie nieszczęście i hańbę w oczach mieszkańców tej ziemi, Kananejczyków i Peryzejczyków. A przecież ja mam mało ludzi i gdy oni zbiorą się przeciwko mnie, pobiją mnie i zginę ja i dom mój. A oni odpowiedzieli: czy jemu wolno było obejść się z siostrą naszą jak z nierządnicą? Chyba nam wystarczy ten fragment. Chyba nam wystarczy ten fragment, bo jest dosyć <laughs> trudny, bo jest dosyć e, no, do przetrawienia. I nie wiem, co, co tu możemy dodać, bo e, na pewno doświadczamy w tej sytuacji e, ludzkiej zemsty, nie? Ludzkiej zemsty. I chociaż wiem, że w teorii łatwo się, fajnie się mówi o wybaczaniu, gorzej w praktyce, w doświadczeniu, gorzej, gdy człowiek doświadczy właśnie e, jakiejś niesprawiedliwości, jakiejś nieprawości i e, pierwszy jego odruch to oczywiście oko za oko i zemsta. I... Ale popatrzcie, jakby mogło być, gdyby tej zemsty nie było, nie? Jakby mogło być. E, już zawarli ugodę, już się młodzi pokochali, chociaż nie jest wspomniane chyba o córce, e, o, o, o Dinie, jak ona się do tego wszystkiego ustosunkowywała, co ona myślała, co ona czuła, e, jakie miała ona e, zamiary w sercu. Nie jest o tym wspomniane chyba, chyba że przeoczyłam, ale e, można by pomyśleć, że sytuacja już była na pięknej drodze i mogło być pięknie, ale chęć zemsty e, wszystko odwróciła. Co będzie dalej? Będziemy czytać w kolejnych odcinkach. E, lubię też te e, fragmenty, nawet te trudne, e, bo lubię sobie tak odwoływać do, do dzisiejszego naszego życia, bo mimo że to wieki temu, to przecież myślę sobie, że w każdej z tych postaci możemy zobaczyć trochę siebie.
Prawda? Czy tak nie jest? Tak jak wczoraj, gdy czytaliśmy o konflikcie braci, o tym, jak zostali podzieleni, o tym, jak zawarli te, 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 nie wiem, ten pokój, wybaczyli sobie i się rozpłakali, wzruszyli, to każdy z nas mógł sobie, mógł się utożsamić z którymś z nich, a może z każdym po trochę. Każdy z nas mógł sobie, nie wiem, do dzisiejszej swojej sytuacji pomyśleć, jaką ma relację z rodzeństwem, e, czy ta relacja jest taka świetna, że się wzruszacie e, swoją obecnością nawzajem, czy życzycie sobie dobrze, czy, czy może jest jakiś konflikt niekoniecznie wywołany przez was, może przez jakichś tam dziadków, pradziadków, rodziców nieświadomie. Każdy z nas może tak do siebie tę sytuację odnieść. Również dzisiaj, nie? Myślę, że możemy też zadać sobie pytanie, ile we mnie jest chęci zemsty, pomszczenia czegoś, co się wydarzyło może lata temu. Eee, czy na przykładzie tej sytuacji mogę, nie wiem, uświadomić sobie, że zemsta nie popłaca? Eee, nie wiem, co ty będziesz dzisiaj, e, jakie ty będziesz miała myśli e, na ten temat po tym dzisiejszym fragmencie. Ale tak coraz bardziej czuję to w sobie, e, że możemy się z tymi bohaterami niejako utożsamiać, bohaterami, postaciami, niejako utożsamiać, niejako widzieć w nich cząstkę siebie. E, mogą być dla nas lustrem, nie? W jakimś tam stopniu. I fajnie jest, jeśli te refleksje e, poszłyby w stronę zrozumienia e, takiego, że e, chodzi mi o to, że takie super ekstra zrozumienie przychodzi, gdy potrafisz zobaczyć siebie z boku. Możesz zobaczyć siebie z boku przez pryzmat tych postaci, możesz zobaczyć swoje zachowania, swój sposób myślenia, swoje emocje. Bo nawet takie coachingowe ćwiczenia są właśnie, że gdy człowiek tkwi w sobie, to widzi świat wokół siebie przez pryzmat tego tylko, wnę- znaczy przez pryzmat jakby mm, przez wąski jakiś taki e, horyzont. Nie wiem, jak, żeby język giętki powiedział wszystko, co pomyśli głowa. Ale gdy jakby wychodzisz z siebie, w sensie obserwujesz siebie z, Z dystansu. A nawet e, najbardziej się poleca, popatrz na swoje życie, na siebie, na tę swoją sytuację, w której jesteś, z lotu ptaka, jakby z góry. To nawet e, chyba e, ćwiczenia e, Ignacego Loyoli e, tak mówią, nie? Że popatrz na siebie e, z lotu ptaka, e, to wtedy zobaczysz więcej. Zobaczysz więcej. I to jest takie... E, Pan Janusz coś pisze. Estera pisze, stanowczo też uważam, że Biblia daje możliwość zobaczyć swoje wnętrze, jest moim lustrem. E, Pan Janusz coś napisał, ale komentarz został usunięty e, i e, mówię to dla dobra mojego i całego świata. To cudownie, Panie Januszu, tylko e, nie wyświetla nam się, nie wiadomo, o co chodzi. E, Estera, nie osądzając, nie oceniając, neutralnie, to gdzie reagujemy, to jest nasz słaby punkt. Bardzo ciekawe wpisy, bardzo ciekawe komentarze. Dziękuję za nie. To, gdzie reagujemy, to jest nasz słaby punkt. Tak. <clears throat> Tak jak kiedyś mi się taki mem na internecie wyświetlił, taki fajny e, <laughs> człowiek i e, tylko ma taką jedną brew uniesioną i mówi, i, i było napisane, że to chyba najwyższy stopień rozwoju człowieka, gdy e, jak go wkurzą, to tylko unosi brew. <laughs> Nic, nic go <laughs> nie, nie rusza. W sensie ma dystans do wszystkiego, akceptuje wszystko, rozumie, że rzeczy dzieją się po prostu dlatego, że ludzie ma, reagują w dany sposób na dane sytuacje. No to zostawiam nas wszystkich z tymi przemyśleniami. Do zobaczenia jutro o dziewiątej. Pozdrawiam wszystkich, które dziewczyny jesteście na powtórkach i dziękuję za to, że, że jesteście i że piszecie. Ja nie jestem wyrocznią, nie pozjadałam wszystkich rozumów, po prostu czytam, pozwalam temu gdzieś tam się dziać i, i możemy robić to po prostu razem. Dobrego dnia Wam, kochane, kochani wszystkim. Pa.